Dzień dobry. Dzisiaj na moim kanale coś wspaniałego, mianowicie radioodbiornik z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt jeden, właśnie w tym okresie produkowany. Radioodbiornik Eltra Julia Stereo. Bardzo fajnie zachowany egzemplarz, w stu procentach sprawny. Omówię kilka jego funkcji. Regulacja balansu, regulacja barwy, bas, sopran, głośność, łączenie, możliwość odsłuchu stereofonicznego na słuchawkach, Julia Stereo. Ciekawie jest wykonane, ponieważ tu jest możliwość przełączenia na antenę zewnętrzną, przełącznik monostereo. Ma dwa zakresy, a więc wschodni zakres U K F O I R T i zachodni C C I R. Z tym, że ten zachodni zakres jest jakby niepełny, ponieważ ma tylko do stu megaherców, a tutaj to widać, do stu megaherców C C I R, nie do stu ośmiu, tak jak powinno być, ale część stacji oczywiście odbiera. Tutaj są takie znaczniki, można sobie ustawić, w jakim miejscu jest dana stacja, skala, wtedy znacznik podpowiada nam bez dodatkowego szukania, gdzie skalę ustawić. Wskaźnik stanu naładowania baterii. Tutaj się wciskało. Przepraszam, nie stanu naładowania baterii, tylko podświetlenia z baterii. A to jest stan naładowania baterii. Wskaźnik poziomu sygnału. U K F jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli można sobie zaprogramować pięć stacji. Włącznik, włącznik, przełącznik na e, U K F. Jakby niezależnie od tych pięciu stacji zaprogramowanych. I automatyczna regulacja częstotliwości, czyli żeby częstotliwość była stabilna. Odbiornik jest ciekawie wyposażony, tak jak mówiłem. Możliwość podłączenia anteny wewnętrznej, zewnętrznej, przełączenie, przełącznik monostereo, zakres wschodni, zachodni U K F, U K F, krótkie na trzynaście metrów, krótkie na szesnaście metrów, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści jeden, czterdzieści jeden, czterdzieści dziewięć, średnie i długie. Antena. Co mamy z tyłu odbiornika? Z tyłu odbiornika mamy właśnie potencjometr do programowania tych pięciu stacji, o których mówiłem. Wyjście na wzmacniacz zewnętrzny, na antenę zewnętrzną, zasilanie główne, wejście na magnetofon, wyjście na zasilacz, przełącznik baterię, sieć i wyjście na głośniki stereo. Pojemnik na baterię. Tak właśnie wygląda Julia Stereo. Uważam, że to bardzo dobry klasyk. Ten jest w stu procentach sprawny. Działa, odtwarza, potencjometry nie trzeszczą, więc bardzo, bardzo dobrze zachowany. Warto szukać takiego sprzętu, bo dzisiaj już jest bardzo mało dobrych urządzeń. Tutaj jedyne, co można wymienić, co może wymienić, to jest wyrwana antena. Odbiera nawet na tej urwanej antenie, bez problemu.
Wszystko działa, podświetlenie działa. Dziękuję. Jeszcze jedna ciekawa informacja na temat tego odbiornika, bo nie pamiętam, czy mówiłem. To jest odbiornik stereofoniczny, ale ma wbudowany tylko jeden głośnik. Jeżeli podłączymy dwa głośniki zewnętrzne, to będzie to stereo. Także bardzo ciekawa konstrukcja stereofoniczna jak na tamte czasy, lata siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt jeden. Naprawdę super sprawa. Dziękuję.